Czym jest w ogóle mediacja? Zobaczcie, jest to postępowanie, gdzie mamy bezstronnego, neutralnego mediatora, który pomaga stronom, ale tak naprawdę to strony wypracowują akceptowalne porozumienie. Akceptowalne, czyli takie, w którym jedna i druga się z tym będzie zgadzała. Nie musi być to rozwiązanie, które zwykle nie jest rozwiązaniem pierwotnym u danej strony, ale akceptowalnym. I też nie musi być ono końcem świata, bo czasami ludzie nawet jak do mediacji przystępują, do końca nie wiedzą, czego chcą, więc to też tak się kształtuje. <clears throat> W każdym razie taka postać mediatora, który ma być bezstronny, czyli jeszcze inne ujęcie mediacji, które pokazuje, że mamy tą trzecią osobę, która interweniuje w konflikt, by pomóc poprawić relacje, komunikację, wykorzystać też skuteczne procedury w celu obopólnie akceptowalnego rozwiązania. Musimy pamiętać, że jeszcze raz to powtórzę, mediator nie kształtuje rozwiązań, mediator nie namawia do ugody, mediator przede wszystkim i nade wszystko jego zadaniem jest udrażniać kanały komunikacyjne, a nie spisywać ugody. Oczywiście wynikiem udrożnionych kanałów będzie ugoda, natomiast jego takim, jakby można powiedzieć, nadrzędnym celem jest to, żeby ludzie zaczęli rozmawiać. Bo zobaczcie, cóż po tym, że będzie w sprawach o mm, kontakty uregulowana ugoda. No super, to też jest wartość i oczywiście, że co do zasady do tego akceptowalnego porozumienia dążymy. Kiedy oni będą mieć porozumienie, a dalej będą w konflikcie, gdzie nie umieją ze sobą rozmawiać. I właśnie ta mediacja to taki proces, gdzie ludzie mają pewne rzeczy sobie uświadamiać, odpuszczać, odblokowywać, po to, że w tym kontakcie z dzieckiem czy z dziećmi będą mogli śmiało rozmawiać, będą się słyszeć, będą mogli przepracować sobie rzeczy, które dotychczas stały im na drodze. Oczywiście trzeba tu zaznaczyć, że mediacja to nie jest terapia. Absolutnie. To, że w mojej głowie jest kompetencja i prawnika, i psychologa, to ja jej nie używam z poziomu, no widzę, że tu jest problem, to trzeba by było terapeutycznie <laughs> Państwa przepracować, albo prawny też nie. Rolą tutaj mediacji jest przejście przez ten konflikt, ale jednocześnie też poniekąd um, zbudowanie tej świadomości, że oni jak kiedyś staną na drodze z, jaką, z jakimś tematem, to będą umieli to robić, będą umieli wracać do tego. To jest to, co ja najczęściej robię, kiedy prowadzę różnego rodzaju mediacje w zespołach.
Udrażniam właśnie te kanały komunikacyjne, bo dzisiaj jest temat X, Y, Z i tam następne, a jutro, kiedy mnie już tam nie będzie, będą następne. I chodzi o to, żeby oni poprzez cały ten proces nauczyli się mm, mechanizmów rozmowy, mechanizmów rozmowy, które pozwolą im, e, oczywiście ja nie tylko jestem tam w roli mediatora, ale też edukatora, więc moja rola jest e, też o wiele szersza niż takiej typowej mediacji w zespołach, natomiast chodzi o to, żeby oni mogli e, jak najbardziej potrafić to robić, kiedy mnie już tam z nimi nie będzie. W ramach tak naprawdę tej mediacji możemy powiedzieć, że mediatorzy, mediacja przede wszystkim poprawia i nawiązuje do poprawy komunikacji. Również są oparte na tym szacunku jako tym, który ma się objawić podczas tej rozmowy, że możemy wrócić do rozmów, które będą mieć ten szacunek. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, że absolutnie nie jest tak, że zawsze musimy udrażniać te kanały komunikacyjne na zasadzie tego, żeby ludzi edukować. Nie, czasami faktycznie przychodzą ludzie, którzy chcą po prostu podpisać jakąś ugodę i im już na niczym więcej nie zależy, czyli bardziej koncentrują się na tym celu niż przepracowaniu tych punktów, które ich blokują, a czasami właśnie przychodzą właśnie po to, że z uwagi na to, że mają stały kontakt, a to z wnuczkiem, a to z córką, a to z kimś tam, albo jeszcze biznesowo nie chcą tracić tej relacji, albo jest to dana społeczność, w której mediatorowi przychodzi mediować, no to de facto potrzeba, żeby się nauczyli na nowo tej rozmowy. Mediacja identyfikuje, rozumie potrzeby, interesy, obawy, czyli zobaczcie, my dzięki temu możemy się uczyć, stąd też mediator dużo zadaje pytań, podsumowania robi po to, żeby z jednej strony określić te potrzeby, do których dążymy, określić obawy i lepiej je identyfikować, rozumieć. I tak naprawdę lider, który, bo my tutaj korzystamy z tych narzędzi po to, żeby lider mógł tak naprawdę z tego korzystać, jako lider musi uwzględnić, jakie są potrzeby jednej i drugiej strony, jak to ma się do potrzeb zespołu i firmy w ramach interesów i spojrzeć, jakie są obawy na drodze, żeby tam dojść. Jednocześnie z możliwością określenia, jakie rozwiązania mogłyby być ustalone. Czyli takie akceptowalne finalnie porozumienie, w którym mamy szansę na coś się umówić. I zobaczcie, tutaj w mediacji nie chodzi o to, by któraś ze stron wygrała. Absolutnie. Tu mamy dwóch autorów pisania swojej powieści.
wychodzącej z konfliktu, ale idącej w rozwiązanie. Mediator natomiast jest tylko jako introligator, jako y, biuro, które opakowuje. Oczywiście to trochę zmniejszyłam rolę mediatora, ale faktycznie on dba, żeby wszystko się dobrze, te kartki, które się tworzą, żeby się nie pozaginały, żeby cały czas te strony się drukowały w odpowiedni sposób, czyli tak już bardzo na wprost, żeby zaobserwować stopień emocji, zareagować na ten stopień emocji, dać rozwiązania w aspekcie samych emocji, nie tematu. Może, jeżeli strony na to sobie pozwolą, to może dawać różne propozycje związane z jego historią, czyli czy mogę, czy, czy jest taka przestrzeń u Państwa, żebym może zainspirowała Was jedynie jakimiś historiami, które w moim świecie mediacji wystąpiły. I wtedy opowiadam te historie, oczywiście bardzo skrótowo, trochę tam zmieniam, no żeby absolutnie anonimowość tych historii zachować. Natomiast to daje bardzo dużo przestrzeni wtedy do myślenia, bo mamy przykłady, my lubimy te przykłady, dlatego ja mówię o drożdżówce, o tym, o tamtym, bo my sobie umiemy to szybko um, połączyć i to nam zostaje. I to właśnie nam zostaje. Czyli najprościej rzecz ujmując, lider, czy tak naprawdę pracownik, który chce też rozwiązać trudne rozmowy, musi rozumieć, że celem tej rozmowy, tej naprawczej, ma być określenie potrzeb, interesów, sprawdzenie obaw i wskazanie, do czego faktycznie strony będą dążyć. Jeżeli to jest tylko temat między Wami, no to zostajemy na tym, ale jeżeli, pamiętajcie, jest to temat, który dotyczy całego zespołu, to musimy też w tej rozmowie o tym powiedzieć. I najważniejsza rzecz, my mamy wyjść z roli osobistej, a przejść do schematu. My się rozprawiamy nad schematem, który nas doprowadził do konfliktu.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.